Studiujesz kulturoznawstwo?
Właściwie to przyszedłem na ten kierunek, nie zdając sobie sprawy z tego, czym się tutaj ludzie zajmują. Zachęciła mnie nazwa, ale muszę przyznać, że trafiłem doskonale, ponieważ na tym kierunku mogę rozwijać wszystkie swoje zainteresowania, które są trochę rozbieżne od informatyki w takiej czystej postaci, typu urządzenia techniki komputerowej i systemy operacyjne, aż po komiksy. Żaden inny kierunek nie zapewniłby mi tego, żebym na przykład pisał pracę, porównywał bajki komiksowe z ludowymi. Oczywiście psychologię jeszcze rozważałem, filozofię, ale psychologia, filozofia są jakby zamkniętymi dziedzinami. Na kulturoznawstwie kulturoznawstwo daje mi taki jakby pełny obraz tego, co mnie otacza. Psychologia oczywiście ma swoje tam wytłumaczenie na wszystko, socjologia też, kierunki, które zapewniają w sumie w przyszłości jakiś dobrze płatny zawód, kierunki ścisłe, jakieś administracja, prawo w ogóle mnie nie pociągają. Dzięki kulturoznawstwu po prostu rozumiem dokładniej to, co się dzieje dookoła mnie. No i zaraziłem się też bakcylem folklorystyki i cała ta ludowość, kultura tradycyjna bardzo mnie pociągają i rozumiem, dlaczego to jest ważne, żeby o tym mówić i bronić tego. I w sumie tyle. Chcemy cię.